No, siemaneczko, witam Was ponownie na kanale Artur GT. Jak widać, <laughs> ogolony, musiałem się ogolić, kurde, za długie już mi to było wszystko. Także koniec brody, teraz niech odrośnie, miesiąc to potrwa. Słuchajcie, kolejne wykopki oczywiście, kolejne poszukiwania. W ten upalny dzień mamy 30 stopni na plusie. <laughs> Wujek dzwoni, mówi tak, jedziemy. Ja mówię, no wujek, kopałeś kiedyś przy 30 stopniach? On mówi, jeszcze nie. Ja mówię, to będziesz dzisiaj miał fajną okazję zobaczyć, jak to jest. Myślę, że po 2 godzinach już będziesz miał dosyć. <laughs> Wiadomo, w lasku się można schować, ale niestety na łące nie ma gdzie. Łąki, tutaj już chodziliśmy po tych łąkach. Tu jest ten depozyt, słuchajcie, zaraz wam zresztą pokażę, jak to jest zarośnięte. W ogóle nie ma szans, żeby tam wejść. Pytaliśmy się tych właścicieli, muszą to okosić tam, bo bez okoszenia nie ma nawet możliwości tam wejść. No, a co oczywiście będzie, to się wszystko okaże. W czym, wuja? Jak ja to mówię, w czym się okaże? W praniu, nie?
W praniu.
No.
No.
Oczywiście zachęcam cały czas nowych widzów na kanale do tej subskrypcji, do naciśnięcia tego dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co, widzimy się przy jakimś pierwszym lepszym znalezisku. Miłego oglądanka. Zobaczcie, jak to tu wygląda, ten nasz depozyt. <laughs> Kurde. Tragedia, tragedia, naprawdę. Nie idzie tu w ogóle wejść. No, tym bardziej w takich spodenkach, na 30 stopni, długie spodnie raczej to nie ma szans. No jest zarośnięte konkretnie tutaj, także na razie depozyt oczywiście musi zostać w spokoju. Oczywiście dobierzemy się do niego. Wszystko jeszcze oczywiście przyjdzie czas. Dobra. Koniec nawijania, lecimy. Tam twardo, co? <laughs> Ja ci mówiłem, że nie będzie łatwo i przyjemnie. Chodź, wykopiłem pierwszy sygnał tutaj na żywo jakiś. O, ale piaskownica. Uuu. Na wykopki to będzie wyzwanie w tym upale 30-stopniowym. Masz ty to? Nie. Zobacz, tu patrzyłeś?
Jakaś zmyłka.
Zmyłka taktyczna, wujek mówi. <laughs> Pokaż, jest czy nie ma?
No jeby jest.
Nie wiem, to kop. Dobra, kop, chłopie. Nie będę ci tutaj gitary zawracał. Masakra, jest tak gorąco. Ale słuchajcie, trzeci sygnał. Zobaczcie, co mi się tu udało wyklepać. Jakąś blaszkę. Jakąś blaszkę. Co to tu jest? Co to tu jest? O kurde, chyba będzie coś fajnego. Chyba będzie coś fajnego. Chyba będzie coś fajnego. Czekajcie, doczyszczę trochę. Zobaczcie. Chyba będzie jakiś element takiej starej klamry, tak mi się wydaje. Taki tu od paska, jakiś taki stary. Jakieś tutaj zdobienia ma po środku, jakieś kwiatuszki. No elegancko, piękna znajda. Na pewno to będzie od klamry. Tak na 99%, także <laughs> jak na trzeci czy nie, czwarty sygnał. Naprawdę już konkretne, fajne trafienie. Mamy kolejne znalezisko. Jakiś chyba element tutaj od jakiejś maszyny rolniczej najprawdopodobniej. Głęboko nie było wcale. No, ale tak mi się wydaje, będzie to jakiś element od maszyny rolniczej. Ma tutaj chyba takie równomierne jakby do klucza.
Tak widać jakiś taki sześciokąt. Może to jest jakiś tutaj klucz albo coś. No. Ale wlatuje jakieś tutaj kolejne znalezisko. Także słuchajcie, 10 minut, coś tu się jeszcze dzieje na tej łączce. A i tu generalnie, słuchajcie, pełno śmieci, tu jest naprawdę śmietnisko totalne. Stereo, <laughs> masakra. Ale słuchajcie, Deus ma to do siebie, że on lubi śmietniki. <laughs> Wpada krągłość. Wpada krągłość. Co my tu mamy? Ziemia strasznie wysuszona, słuchajcie, naprawdę. Upały, nie padało długo. Co my tu mamy? Dychę. Dychę Adolfową. Dychę Adolfową i to w takim ładnym stanie, wam powiem, sprawnym. Generalnie te dychy wychodzą w opłakanym stanie, bo to są, wiadomo, cynkowe monety. Jeszcze nawet datę odczytamy, 1942, także naprawdę <laughs> jest fajnie, jak już z tą monetą, na tej monecie idzie datę odczytać. Także mamy pierwszą monetę zaliczoną. 10 feningów, 10 reichsfeningów. No, słuchajcie, chyba będzie moneta. Tak mi się bynajmniej wydaje. <laughs> Fajno wygląda, nie? Co my tu mamy? Z tego wiatru trochę osłonić, żeby tutaj szumu za wielkich nie było, bo jest gorąco, ale jest taki wiaterek. Co my tu mamy? Monetę z dziurką albo co innego. Moneta z dziurką. Tak jest. Czyli to będzie Francja, jakiś centym. Już parę wykopałem, zresztą u nas na naszych ziemiach. Nie, żeby często spotykane, ale się zdarza. To chyba będzie to, tak mi się wydaje, centym. Francuski centym, albo jeszcze co innego. Nie, moneta jest w takim stanie, że ciężko tu wyczuć, co to tu jest za jedna. Co to tu jest za jedno? Dawać ją w kolano i tak jest zajechana i tak. Dawno nie było. <laughs> Nie wiem, co to, kurde. Chyba będzie jakiś centym. Albo jeszcze co innego. Albo jeszcze CR. <laughs> Jaki numer, ty! Zobaczcie, Denemark. <laughs> Duńska moneta. Ja tu o centymach, a to duńska moneta. Teraz widzę, że się przebiło. Denemark. <laughs> Kurde. Może jeszcze jakiś tu rok odczytamy. No ciężko tu wyczuć, <laughs> ale się zaskoczyłem. Myślałem, że to centy, bo te centymy generalnie francuskie wychodzą, a tu duńska moneta. Proszę bardzo. Czyli ktoś tu z Danii pracował i gubił. 1924. Kurde, ale fajna moneta duńska. Ale można się zdziwić, naprawdę. Nie tylko są fenole, są też, <laughs> jak widać, jakieś inne. Kiedyś hiszpańskie kopałem, włoskie. A tym razem mamy duńską monetę i to mamy 1924, czyli czasów Republiki Weimarskiej, a te monety już tutaj kopałem, kurde. No i super, elegancko. Taka moneta już naprawdę cieszy oko. <laughs> Super. Słuchajcie, ładny, czysty sygnał, już go wykopałem. Zobaczcie, pokazuję na Deusie. Naprawdę piękny sygnał na srebro. A że tu srebro już raz wykopałem, także możemy się zdziwić, co tu będzie. Już patrzymy. Trochę na żywo pokopiemy.
Może oczywiście trochę bez rękawiczek już. Trochę na żywo. Może być śmieć, a może być coś fajnego. Co to jest? Jakiś śmiecioch. <laughs> Wygląda jak orzech. <laughs> Także słuchajcie, nie wszystko co daje piękne, czyste sygnały okazuje się srebrem, złotem <laughs> i innymi fajnymi rzeczami. No ale coś tu wykopane na żywo zostało. Także oczywiście zabieramy to, w ogóle to obczyścimy, zobaczymy dokładnie co to jest, bo później wyląduje w śmieciach i będzie płacz. Się okaże, że to coś fajnego, ale raczej chyba nie. Powiem wam, jest zajebiście gorąco, jest taki dosyć fajny, przyjemny wiaterek. Normalnie to nie jest pogoda na chodzenie, ale są fanty i to cieszy. Są fanty i to cieszy. Wujek się w ogóle zawinął, później tutaj nic nie ma. Mówię, jak nic nie ma, no to super. Słuchajcie, co to tu jest? Fajnie to tu wygląda. Ale co to tu jest? Coś to tu jest. Jeszcze delikatnie tu w kolanko. Co to tu jest? Jakiś guzik? Wygląda jak na guzik, ale czy to jest guzik? To będzie chyba guzik. To łóżko jest oderwane, widać. Także to jak chyba najprawdopodobniej będzie guziczek. Marki, jak wiadomo, nieznanej, no bo nie wiem, co to jest za jeden. Jakoś tak dosyć ciekawie on wygląda. Guzik? Tak, to będzie guzik. Łóżko widać, że jest oderwane. No, także wuja uciekł, mówi, że tu nic nie ma, także wujek, pozdrawiam serdecznie ciebie z drugiej łąki, gdzie żeś poszedł. <laughs> Także mam nadzieję, że tam będzie lepiej, gdzie jesteś. Kolejne jakieś fajne znalezisko <laughs> wleciało. Fajnie to wygląda. Co to tu jest? Już patrzymy, co to tu jest za cudak. Co my tu mamy? Chyba będzie jakiś guzik. Guzik. Jakiś guzik z kwiatuszkiem, kurde. <laughs> Ale trafienie śmieszne. Ale guzik to raczej będzie na pewno, dawać go trochę w kolano. Guzik to będzie, zobaczcie, tu było miejsce na uszko, także może być jakiś tutaj stary guzik, tylko jakiegoś nie wiem od czego. Jakiegoś płaszcza albo jeszcze czegoś innego. No ale fajne znalezisko. <laughs> Kto jest guzik, powiem wam, pierwszy raz taki guzik, z takim guzikiem się wielgaśnym spotykam. Po pierwsze, a po drugie, no taki wielgaśny i zobaczcie, jeszcze tutaj jakieś tutaj ma <laughs> śmieszne odbicia. Nie wiem, bardzo ciekawe znalezisko jednym słowem i oczywiście cieszy mnie jak najbardziej. Bo jak tam? Pokażę. Kurde, znowu, zobaczcie, znowu chmury idą. Sobie tutaj deszcze nie zapowiadają, ale się coś zaczyna tu znowu dziać. Zawsze jak tu jesteśmy, to są burze i deszcze i w ogóle.
Jo.
Dobra, pokażę swoje skarby.
O, klamerka.
A wujek mówi, że nic nie ma.
Pozostał.
To jakieś obicie od czegoś.
Wujek mówi, że nic nie ma. No pewnie, że to jest klamerka.
No.
To jest klamra. Ciekawe teraz jaka.
No właśnie.
No, co tam jeszcze masz?
To jakieś obicie chyba z czegoś to było.
No to trzeba było to wyprostować, ja bym tego żeś nie wyprostował.
Się połamie.
To coś takiego chyba też jest. Dobra, trzymaj.
Też jakieś coś od czegoś.
Co to? To jest chyba jakiś karabinczyk albo jeszcze co innego. To wszystko?
No, to wszystko.
No ale klamra jest, kurde, jakby nie patrzał, nie?
Tak.
No i elegancko. <laughs> Mówię, ten nasz depozyt zobaczyć jak wygląda, co?
No. Zarośnięty na pewno.
Zarośnięte jest totalnie.
To już widać.
Nie, no to trzeba będzie odczekać. Niestety nie mamy szans dzisiaj. A dzisiaj już w ogóle nie mamy sił przede wszystkim. O, ale to zarosło. Pamiętasz, jak byliśmy tu pierwszy raz?
No.
To było elegancko, nie? Kurde, ale haszturlandia. Tu jest trawa, kurde. Po pas teraz. Nie no, nie ma szans w ogóle tutaj, żebyśmy cokolwiek tutaj zdziałali. <laughs> Kurde, zobaczcie. Jaka tu jest haszturlandia. Ciekawe, jak ta dziura wygląda, czy to tak zalane jest dalej, czy nie? Kurde, jak to wygląda, ej. Nie no, <laughs> zostawiam to bez komentarza. Zostawiam tutaj bez komentarza, zobaczcie, po pas. To nie ma w ogóle szans tam dojść nawet, także <laughs> nie ma nawet, idziemy z powrotem, wujek, chodź. Nie ma sensu nawet tam patrzeć. Także niestety na razie to wygląda jak wygląda. Ci coś tam, widzowie, którzy się tam pytają o ten depozyt, co z tym depozytem, no widzicie jak to wygląda. No. Marne szanse, jak ja to mówię. Trzeba odczekać niestety. Odczekamy, zobaczymy na jesień, może tu uderzymy z powrotem. Ci właściciele właśnie. Ale się wszystko zrobiło, żeby jakoś burzę tam tu nie przygnało. Właściciele też mówili, że na razie to zostawić. Oni pierwsze takie dwa wyjścia mieli, byli nagrzani. Teraz im to już przeszło, także <laughs> spokojnie odczekamy, zobaczymy tutaj jak będzie po lecie. No i po tej przerwie tam słynny depozyt, niestety zarośnięty, jak widzieliście przed chwilą, słuchajcie, wpada jakaś krągłość. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Już widać, jedyneczka. Jedyneczka Adolfowa, ale mówię, te monety wyjątkowo fajnym stanach wychodzą na tej łące. Także jest z czego się cieszyć. 1942. Tamta chyba dycha też była z 1944 roku, także mam kolejną Adolfową monetę. Jak widać, ta łąka ma tu swój potencjał. Za każdym razem coś tu wlatuje, nie jest jakoś najgorzej. Szału oczywiście nie ma, chociaż szał tu był, była klamra wykopana z Wehrmachtu, potem ta srebrna moneta z Republiki Weimarskiej na tej łące. No, ale trzeba, mówię, się cieszyć z tego, co jest, bo jak wiadomo, mogło nie być nic, także po takiej przerwie małej, nie wiem jak długo jeszcze będziemy chodzić, pomału się będziemy zawijać, ale co, wpada jeszcze jedyneczka, jeden Reichspfennig, 1942 rok.
Kończymy, co?
No.
Nie ma co, słuchajcie, mówię, ostatni dołek, śmieciąg. Przygotowałem sobie, o, w takim fajnym, <laughs> fajnej grafice podsumowanie tego wypadu. No wiele tego nie ma, słuchajcie, 2 godziny potuptane, klamra oczywiście fantem tego dnia, ładna klamra, na pewno jakaś starsza, ładnie zdobiona. Oczywiście jak to jest od klamry, ale tak mi się wydaje. Tu jeszcze też jakiś taki wielki guzik, jakiś nie wiem co to jest, ciężko określić rodzaj tego guzika, może ktoś z Was się zna na takich guzikach. Oczywiście piszcie w komentarzach. Tutaj o, wujek rozpoznał, że to jest klucz. Klucz od roweru, tak wujek?
No.
Wujek mówi klucz od roweru, a ja tam zacząłem wymyślać może jakieś ruszyny malniczej, a wujek mówi gdzie, zobacz. Jest to typowy klucz rowerowy. No i tutaj mamy monetki. Jedyneczka Adolfowa, dycha. To jest ciekawa moneta duńska. Nie wiem, czy to 10, 15, 20, ciężko wyczuć, ale jest napisane Denemark, także 1924 rok, czasy międzywojenne, Republika Weimarska. No i tu jeszcze taki guziczek. Nie wiem, bo to będzie chyba guzik, chyba na pewno. Łóżko jak widać takie oderwane, no też jakiś taki dziwoląg wyszedł. Także wypad oczywiście na kolana nie rzucił, ale i tak było fajnie. Także podsumowanie widzieliście, święto dla tych, co oglądają tylko podsumowania. Ja się na dzisiaj z Wami żegnam, wujek też. Było to, co było, było pochodzone, szybkie 2 godzinki. A Wam jak się podobało, wiecie co macie zrobić. Łapeczkę do góry. Cały czas oczywiście zachęcam nowych widzów na kanale do tej subskrypcji, do naciśniętego dzwoneczka, żeby być na bieżąco i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejo!